Cześć, witajcie! Z tej strony MafiaSolec, a ja witam was dzisiaj w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Oczywiście na naszej wspaniałej serii z Boluśowa jest ze mną Tanas.
Siema, siema.
Bronczek jest u siebie tam na gospodarstwie.
Cześć.
I Adam tam również u siebie gdzieś tam pewnie prawdopodobnie zjeżdża właśnie z pola albo wyjeżdża właśnie też na pole.
Ahoj.
E, Miejmy nadzieję, że w dzisiejszym odcinku nie będzie lagów. Ostatnio testowaliśmy, było całkiem w porządku. Nie wiem, czemu tak wtedy było. Miejmy nadzieję, że dzisiaj to nie nastąpi po raz kolejny. A my w dzisiejszym odcinku lecimy już sobie z siewami, żeby się nie ociągać tej serii. E, tutaj Tanas już, jak widzicie, przygotowany do załadunku mojego Ursusa z naszym pięknym siewniczkiem.
Jo.
E, klapa otwarta. Dobra, nie ma co. Pierwszy siewnik musimy i, i tak czy tak zas-, zasypać, żeby Tanas mógł sobie tam na poprzeczniaczek wjechać. E, weź podnieś. Dobra. A wy, chłopaki, co w dzisiejszym odcinku macie zamiar porabiać?
Ja też siewy.
Ja dalej się wy...
Tak? O, no ta, praktycznie, praktycznie teraz przez, no, przez trzy
Ja dopiero siewy, można tak powiedzieć.
Może nie to.
odcinki będzie. Poczekaj, weź, możesz sypać czy nie?
Czekaj.
Bolek, możesz mi jedną rzecz powiedzieć?
No.
Mm, już.
Eee...
O, leci.
Sypię.
To, czy to...
O, to pójdź troszkę niżej. Co tam, Bronczuś?
Mm, ósemka jest moja?
Mm, o kurna, nie wiem, gdzie mam kartkę z polami. Już ci mówię.
Ósemka zaraz poczekaj.
Eee, już patrzę na moją kartkę. Tak, ósemka jest twoja, Bronczek.
Dobra.
Tak, bo na pewno nie mają.
A my lecimy... Dobra, jeden jest.
Dobra, już. Mam wsypane. Mhm.
Dobra, Krzychu, to ja już siadam, że to już
O, ale kartki sobie zostali.
Ten worek gdzie odstawić?
to... Yy, worek nie wiem, gdzieś tam wyrzuć. Nie no, co tutaj, nie wiem, nie wiem, gdzieś go postaw tak, żeby nie zawalał na razie, nie? Kurna, ty.
Dobra, na razie. Pod Halinę podstawię tam.
Otworzy... Otworzyłem bramę, ale nie mogę przejechać teraz, ty.
Pod Halinę podstawię tu, o.
Jaką Halinę?
Ty, nie wiem, czemu nie mogę teraz przez bramę przejechać.
Alina Brama.
Tak nie możesz.
O, co, widzisz? A nie, dobra, wyjechał.
Możesz.
O kurwa.
Czasami tak się dzieje.
Czasami jest tak, jo, dobra. No i nie wierzę, u mnie znowu lagi się zaczynają.
To u mnie to samo.
No nie wszystko robię.
Nie wiem, nie wiem i mówię, weszłem przed chwilę wcześniej, ale nie, już na razie jest okej. Wszedłem troszkę wcześniej zobaczyć, czy wszystko jest okej. Tak samo ostatnio wchodziliśmy, było całkiem w porządku. Tanas tam już też bierze i wyjeżdża, ja widzę, że już wyjechałeś.
Nie no, ostatnio było zajebiście, a dzisiaj, dzisiaj już mnie dwa razy tak o, po,
O, jadę, jadę.
No mnie tak samo, czyli widocznie to jest od, od serwera.
porządnie lagło, więc... Pewnie tak.
Nie wiem, ja nic nie mam.
Ja to samo.
Może, że to się dopiero rozłoży.
Dobra, jedziemy sobie na, na pola takie właśnie, które jeszcze wcześniej w poprzednich wersjach Boluśowa nie było, bo w poprzedniej wersji, jak widzieliście sami, robiliśmy właśnie te pola, które były tak, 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 takie te starsze bardziej. Eee, I co w ogóle wczoraj miał być odcinek, wszystko było nagrane ładnie, pięknie, nie wiem czemu Camtasia po przy stu procentach dwa razy wywaliła mi renderowanie. Miejmy nadzieję, że z tym odcinkiem tak nie będzie i wszystko się uda. Eee, no miałem dzisiaj nagrane z Knusą, fan żniwa sobie nagraliśmy, powiem ci, dość zajebiste zestawy, dwa fajne kombajny.
A z czego ty miałeś nagrane?
Eee, to nas jest? Dobra, zmieściłem się.
Mhm, jestem, jestem.
Nie wiem, czy tu się zmieścisz, wiesz? O Jezu.
To co, ty dzisiaj rano nagrywałeś?
Mhm.
Co mówisz? No dzisiaj na rano, bo Tanas, Tanas został, kurwa, znowu lagi trochę.
Rano nagrywałeś?
Dobra.
To nas znów olał szkołę?
Jo.
Czekaj, ja, ja tu wjadę na
Że tak można powiedzieć.
Ale to jest dziwne, ja nie wiem, ja żadnych lagów nie mam,
poprzeczniak.
No spoko.
nic, kompletnie żadnej ścinki.
Nie no, ja na razie, ja tylko te dwa lagi miałem na tym, na podwórku, gdy sobie tam podjeżdżałem pod siewnik i, i teraz cisza.
A Bolek, ty grafikę zmniejszyłeś?
Pszenicę już siejemy. Tak, tak, ja mam zmniejszone. Ale ty to nie jest od grafiki, mówię ci, ja mam sześćdziesiąt F P S-ów, mogę nawet F P S-y włączyć.
Bolek siejesz w ogóle? A no dobra, siej.
Patrzcie, mam sześćdziesiąt F P S-ów stałe. Czasami tam, wiecie, wiadomo, dwa, trzy, cztery F P S-y spadną, ale tak to jest okej. Ale mówię, już lepiej jest na pewno niż w poprzednim, poprzednim odcinku, nie?
No jo.
O, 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 Tanas.
Co ja?
Stanąłeś mi na środku drogi, się wystraszyłem trochę ciebie.
Czekaj, Tanas, ja ogólnie będę musiał tu do przodu podjechać.
Czekaj, Adam, poczekaj chwilę.
O, Adam, co ty tutaj za zator widzę robisz? Proszę bardzo.
Chciałem przejechać.
Proszę bardzo mi tutaj, proszę mi tutaj mojego pracownika ee, nie bulwersować, tak, bo może się czu, poczuć urażony troszeczkę w tej sytuacji.
A to ty pole to robisz?
Co? No, to pole robimy, także mamy troszkę roboty.
Fajnie, ja na jedynkę i dwójkę jadę, no i, no i nie przejadę na razie. Muszę odpocząć.
No, przepraszam bardzo, no patrz, już ci na kierunku stoi, widzisz? Krzychu.
Ja to samo. Ja na awaryjkach, ja na awaryjkach stoję.
Jakim kierunku? A no, no awaryjka, no i, i droga zablokowana, dzwoń do Eski, powiedz, że tu właśnie ten. Mamy zablokowane.
Tak, e, przy terenie zabudowanym na Krajowej piętnastce e, Piotr G.
Dobra, spokojnie.
zatorował John Deere'em
A boss.
Czekajcie.
<laughs> drogę państwową. Bolek i te jego wygibasy.
Moment, moment, ja tu się...
A Bronczek tam na dole, patrz.
Co trąbisz, ty pęsie? Dobra, wjeżdżaj, Tanas, wjeżdżaj już spokojnie.
Co ty robisz?
Gdzie wy jesteś tam?
No, ja jestem na Krajowej piętnastce.
Dobra, lecę od tamtej strony.
A co, co wy tam odpiżdżacie?
Od tamtej strony, Tanas, tu
Żyjemy.
A blokują mi drogę, nie mogłem przejechać, straciłem pięć.
zaczniemy i, i lecimy. Wprawdzie zacznę, zacznę sobie...
Kurwa, jakie błoto!
O ty cioto.
Mówisz?
E, I ogólnie, e, słuchajcie, bo właśnie nagadałem się w tym z Knuston Farm odcinku właśnie wczoraj.
Jo.
Ogólnie dwie gry ogarnęliśmy, dość fajne. Można już teraz zaspoilerować, bo praktycznie tego samego dnia powinna się ona pojawić i u Bronczka na kanale, także dzisiaj serdecznie zapraszam. I tak, pierwszą sprawą jest to, że Bronczek zajebiście namówił nas na Rocket League, tak? Dobrze mówię?
Tak,
To
Tak, dobrze.
zgadza się.
jest Rocket League, powiem wam, zajebista sprawa. Eee, ogólnie, no kurde, wczoraj no spędziliśmy trochę czasu, nie powiem. Eee, Bronczek mówił, Bronczek od godziny mówił ostatni, ostatni i tak nam się zeszło do wpół do chyba drugiej.
Trochę, chciałeś powiedzieć? Ale poczekaj, Bolek, że ci przerwę. Bronczuś, twoja mama to ogląda?
Nie, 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 spokojnie, możesz...
A, to może lepiej, żeby nie wiedziała, tak
To lepiej,
Możesz,
Patryk?
to możesz, możesz skończyć, dobra.
możesz mówić śmiało.
Także, także tutaj mówię, no wczoraj e, troszkę się nam pograło i się przedłużyło, że ja rano jak wstałem, to nie wiedziałem, co się w ogóle dzieje. E, byłem tak zaspany, bo w, praktycznie ja już wstałem o godzinie dziewiątej.
No ja to samo.
Mówię, kurde, trzeba nagrać właśnie Knuston Farm, wszystko wstałem, no.
O dziewiątej? Ja wstałem o ósmej i co miałem powiedzieć?
No wiesz, no ale ty nie nagrywałeś, ty poszłeś, zrobiłeś tam swoją robotę, jak zawsze.
Ja byłem w szkole.
A no, z jednej strony tak.
Jednak byłeś.
Ja, ja spałem.
Ja byłem, kurwa, spałem na pierwszych trzech lekcjach, nie?
Ja spałem. No. Też tak miałem, jak ostatnio jeszcze chodziłem do szkoły. Dobra, jebniemy poprzeczniok.
Ile tam masz?
Wiesz co, starczy mi spokojnie, dopiero pięćdziesiąt cztery procent.
Kurde, ale kurzy się na tym polu, że mi coś do oka wpadło.
sześćdziesiąt kilo może mi zużyło.
My to kurwa, Krzychu.
Ten, ten Żil bardzo fajnie sieje.
Żil. Idę do
Ma, ba-
Kurde, no od czasu do czasu mam, ale powiem wam, że
Adama sprawdzę.
ma fajne animacje.
ostatnio, e, nie wiem, albo czy musimy grać strasznie wieczorem, tylko że mi wieczorem nie odpowiada na pewno nagrywanie, więc y, to odpada.
Idę sprawdzać tam się poszło.
Mówię, albo w następnych odcinkach tak zrobimy, że albo nie wiem, albo sami z Tanasem wbijemy, nie wiem, nie wiem co mam zrobić, póki, póki na razie nie, nie będę miał...
Bolek, Bolek, jeżeli lagi ci nie odpuszczą, to ja bym zrobił na twoim miejscu tak, jak jeden z twoich widzów powiedział.
Jak?
Czyli yy, ogólnie A T S ostatnio ci bardzo z tej perspektywy udał się i ktoś podpowiedział, żebyś po prostu nagrał to kamerą z tyłu, jak sobie grasz i nie nagrywasz, bo gdy nie nagrywasz, nie masz lagów, tak? Zgadza się?
A no wprawdzie mówisz i masz rację, tylko ciekawe, no ale nie to...
Yy, wiesz, włączasz na głośnik o godzinie, na przykład tak jak teraz nagrywamy o dwudziestej, więc tak na głośnikach, więc zero problemu, nas słychać, yy, ciebie też, więc...
Znaczy wiesz co, nie, ja inaczej bym zrobił, ja bym y, nagrał po prostu sobie innym programem, samym tam dyktafonem, czy nie wiem, tam jest taki program, albo bym pobrał taki, który wiesz tam, y, nie, nie przeszkadzałby mi raczej w grze, y, żeby nagrywał dźwięk z komputera, żeby was było czysto mnie i was fajnie słychać, nie?
To możemy wszyscy, możemy, ej.
Aha, no.
A weź może, ej, a spróbuj nagrać Actionem, a nie Frapsem.
No to jeżeli jak tylko będzie lag jakiś, to...
Nie.
Albo nie, nie, przecież mi nie przyjmuje Camtasia w ogóle tego, nie pamiętasz?
Beka trochę.
Mi Camtasia nie przyjmuje tego. Actiona.
Zmieściłem się?
Wiesz co, nie wiem, robniemy, albo nie, ja spokojnie...
Boże, Big Bag spada, patrz.
Bo Big Bag spada.
Ty Krzychu, ej!
Łap go, łap go!
Weź je, za, weź je zaczep, ty. Może gdzieś nie zaczepił, weź go od razu zdejmij. A dobra, spadł już, trudno.
Boże, spadł sam.
Jeszcze jeden poprzeczniak zrobię tutaj.
Łap go, powiedz.
A co wy robicie?
Nie wiem, Bise do pole jest
Siejemy.
No siejemy sobie, powiem, proszę ja ciebie.
numer jeden.
Yy, I dobra, no i dokończając ogólnie te gry, także Rocket League na pewno się pojawi, pojawi się u nas prawdopodobnie z tego seria na trzy kanały i będziecie to oglądać, uwierzcie, że będziecie to oglądać, bo yy,
To jest mega.
Dzisiaj, siat-, dziś, dzisiaj siatkówka jeszcze w tym jest, nie?
jest jazda, powiem tak, że...
Wyszła.
I koszykówka.
Serio?
Znaczy no, no koszykówka.
To powiem wam tak, że FIFA, powiem wam, że momentami z, Adami, z Adamem mówiliśmy, że FIFA się chowa, tak?
Koszykówka, nie siatkówka.
Dobra, F P S-y mogę schować, bo sami widzieliście, jak jest w grze.
Tak, tak.
E, że mam te F P S-y cały czas stałe, a lagi mimo to są. E, no i teraz e, dokończają, no to mówię, to z tego na pewno seria na trzech kanałach, od jutra ruszamy u Bronczka, także pierwszy odcinek, tam wiecie, aktywność zajebista.
Od dzisiaj.
E, od dzisiaj, przepraszam, bo tak... E,
Czyli dokładnie od środy, tak? Więc żeby tak już mówić dniami tygodnia.
no, to mówmy... Kurna, dziod mi tu trochę przylagowało, dobra.
Ile tam masz, Krzychu?
E, jo, spokojnie, mam czterdzieści pięć procent jeszcze, to panie, ja tu nasieję i nasieję pół pola. E, a druga sprawa to jest taka, że zaczęliśmy grać w Hurtworlda. E, powiem wam, na kolejna zajebista gra i nie przyznaję się tak z ręką na sercu, wczoraj zamiast porobić coś, jakąś mapę, coś w tym stylu, to kurna z Tanasem poświęciliśmy cały dzień, można tak to nazwać, bo praktycznie do wieczora, póki Bronczek nie, nie pobrałem tego Rocket League'a i nie zaczęliśmy grać, to graliśmy cały dzień właśnie w Hurtworlda.
No właśnie.
Nawet Wiśnia grał.
Nawet Wiśnie namówiliśmy, albo właśnie, o Wiśnie to ja rozwinąłem temat, że to jest kumpel Bronczka ze szkoły, nie wiem, miałeś go kiedyś na odcinku u siebie?
No.
U Adama kiedyś był.
A, u Adama był, ale to wątpię, że będziecie kojarzyć.
No.
Yy, jak nie, to jeszcze spokojnie Wisienkę yy, poznacie, bo...
A może pogra, może pogra z nami na Hurtworlda.
Bo będzie w Hurtworlda raczej na pewno grał, no i jest duża ekipa, no bo jeżeli Adamowi się dzisiaj tego Hurtworlda uda pobrać, bo ma jakieś problemy, to jest już nas pięciu i ogólnie sąsiadów mamy.
Tak. Ale dziękuję Tanasowi za to, że mi upiął to, więc może jest szansa, że z tego linku mi się uda pobrać.
No właśnie. Yy, I ogólnie mamy, mamy sąsiadów jeszcze, my ogólnie tak poszliśmy sobie z Bronczkiem na hangary, Tanas był z nami, a tam sąsiedzi, normalnie wiecie, jakieś chłopaki podbiegają, o kurde, Bronczek, MafiaSolec, nie?
Sąsiedzi.
I wiecie, od razu nas poznali.
O, MafiaSolec!
Bazę, yy, ten, yy, obok nas bazę pobudowali sobie.
<laughs> To było takie coś, o Bronczek się ma.
No, jo, Bronczek siema, ej, i ten, bazę pobudowali sobie obok nas. E, a później jeszcze dwóch jakichś ziomków przyszło, którzy są naprawdę w cholerę ogarnięci, bo już grałem od początku tej gry. E, nie na tym serwerze, tak, ale po prostu, po, po prostu od początku tej gry, także mają ją na tip-top opicowaną. Czekajcie, jednak jeszcze muszę cofnąć na raz. E, I także też nam również pomagają, prezentów nam tam nadawali, także jeżeli to oglądacie, to pozdrawiamy e, serdecznie. No i niedługo sami zresztą pozdrowicie e, na odcinku, bo prawdopodobnie się pojawi coś już w niedługim czasie i mówię, no to byłoby nas dziewięciu praktycznie, także o Jezu, można by było grać. E, I myślę, że ta z Hurtworlda seria też wam się spodobała, bo ja jestem jak cholera. Wczoraj już Bronczek takie heady posprzedawał, że głowa mała. Chcieli już go tam, no, chcie, chcieli go już zamknąć tutaj w więzieniu.
Siny ten jeden, co trafiłem, to...
E, ogólnie wczoraj, to wtedy pamiętam ten, jakiś koleś sobie ogólnie gramy, gramy, jakiś koleś do Tanasa zaczął strzelać, no to Tanas, wiecie,
Jako Bin Laden.
No.
wyjął łuk, no i też mówi, co nie będę się tutaj z kolegą e, przecież patyczkował, tak?
Nie będę się patyczkował.
No i wiesz, strzelają siebie, ale to chyba strzelali tak, Tanas stał na jakiejś wielkiej górze, tamten nam się budował koło chałupy blisko. No i Tanas się z nim napisał, no to Bronczek poszedł z jednej strony, ja poszedłem z drugiej i najpierw koleś rzucił się na mnie, to Bronczek zaczął go od tyłu jechać, a później ja z sikierą i, i to by było na tyle, a koleś miał tyle surowca, bo chyba chciał cały dom zbudować i jeszcze dwa bloki. Yy, także mówię, no to jeden koleś nam się udał, a później drugiego też gdzieś żeśmy, a no tak, wyhaczyliśmy jak sobie szliśmy kulturalnie, bo nie ma co mówić, no yy, to było kulturalne iście koło domu kogoś.
Ja na chwilę zrobię.
Yy, idziemy sobie, a on zaczyna w nas strzelać, tak, no to wiecie, no my nie chcieliśmy mu nic złego robić, no ale jak zaczął do nas strzelać, no to nie było innego wyjścia, jak tylko yy, wyjść i dać w ryj.
Kulturalny.
No i niestety też stracił trochę surowców.
Headshot.
Yy, także no mówię, fajnie, fajnie na pewno się gra, mam nadzieję, że, że będziecie to oglądać, bo jeżeli wam się Stranded Deep spodobał, to to jest trzysta razy, trzysta razy lepsze. Ktoś jak oglądał u Isamu, a na pewno dużo ludzi ogląda, bo nawet u mnie komentarze były kiedy Hurtworld, u Isamu kiedy Hurtworld, także, yy, także myślę, że u mnie też wam się spodoba.
<laughs>
E, no i myślę, że taką fajną paczką, myślę, że coś fajnego byśmy nagrali, a te dwie serie na pewno by się fajnie przyjęły na kanały, ale to mówię, zobaczymy w najbliższym odcinku.
Beka.
A jeśli chodzi o mapki jakieś nowe, no to tak, robię tą mapę naszą zadasie na nową naszą serię, coś podobie.
Co?
No to...
Robię, robię w Hurtworldzie. Co?
Ej, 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 nie mów, bo kurde, trochę trzeba też odpocząć, nie ma co ciągle robić yy, map.
Ale się
Tak, ja też cały, ja też cały czas odpoczywam.
Także Adam... Jo, Bronczek to Bronczkowice to już ma dziewięćdziesiąt osiem procent, nie?
Ja, ja, duża sztuka.
Ogólnie testy trwają. Także wiecie, niedługo do pobierania, pytajcie, pytajcie się Bronczka w komentarzach u niego pod filmem, kiedy Bronczkowice, nie?
Stuprocentowe.
Bo on tam wam powie.
Nie, nie, e, nie pytajcie.
Już, już niedługo do pobrania w Empiku.
<laughs> Nie, ogólnie powiem wam tak, bo ja mam chęć, ogólnie Bronczek przyjeżdża już w piątek. Zostało nam, no od środy to już dwa dni i ja się cieszę tak, że o Jezu, mnie tam w środku to już rozpiera.
Telepie.
Yy, może jeszcze Adam by wbił, o Jezu, to już by było w ogóle coś, jakby mu się chociaż na dwa, trzy, chociaż
No. To będzie, to będzie magia świąt.
Okej, jestem.
na dwa dni by jakby mu się udało, to bym się bardzo cieszył. Yy, Tanas ogólnie teraz podjadę, to jeszcze jednego Big Baga możemy sypnąć.
No spoko.
Weekend, weekend będzie ciekawy, powiem wam szczerze.
Yy, no, także yy, coś kurde chciałem powiedzieć, a no i właśnie, Bronczek przyjeżdża.
Jezus. Się odpowiewał.
Yy, I jak później ja bym pojechał do Bronczka, bo tak mam zamiar, jeżeli sobie jeszcze przed stażem, ogólnie nie wiem od kiedy będę miał staż, no.
Ty, yy, słuchaj, Boże Ciało, dwudziesty piąty, dwudziestego szóstego maja jest wolne. To jest czwartek, piątek, sobota, niedziela.
Wiesz? No to ty masz wolne, ja nie mam.
Ty też masz wolne.
Nie no, ja mam cały czas wolny już, także wiesz, znaczy, nie no wiesz, jak ja pójdę na staż, to nie będę, a nie, to będę miał wolne też.
No właśnie.
Czekajcie, bo mam lekkie lagi.
Czy ty już na staż teraz idziesz po maturze od razu?
No, jak ja, co, po jakiej maturze?
No.
To jest matura? Nie wiem. No dobra, tak iść się podpisać, no to można nazwać to maturą.
No tak, tak, to jest to.
No, ale tak, no chcę od razu iść na staż sobie to odrobić i mieć z głowy, wiesz.
<laughs> Mhm.
Zrobię sobie staż i później niech się dzieje wola nieba.
Bolek, Bolek przyjedzie do mnie, jak ja będę miał szkołę i będzie siedział u mnie i nagrywał, a ja będę szkoły do szkoły chodził.
Nie, zrobię mu Bronczkowice, to już wam mówię. Dobra, Tanas już tu podjeżdżam do ciebie, proszę ja ciebie, żebyś miał trochę roboty.
Podjeżdżam do ciebie.
Kurde, ludzika, no przepraszam, nie wiem kurwa co to może być. Ostatnio wbiliśmy, tylko że wbiliśmy po której? Po dwudziestej drugiej, nie? Później nawet.
Że nie, ale wtedy nie miałeś już tego internetu jeszcze tego?
Nic.
Mm.
Nie, a mam nadal, ty, nie wiem czemu, ale oni dzisiaj od rana mi walczyli z tym chyba. Weź Tanas, wiesz co, dojedź i opuść na ten, żeby ci nie kolibało tak.
Czekaj.
Podjedź do przodu i opuść troszkę na ten. Czekaj, ja go przytrzymam.
Mm.
Kurwa, bym mnie tutaj zwalił. Podjedź i opuść, i opuść na tego, nie?
Zwalił być.
Czekaj, do, do, do góry troszeczkę. Bo tu wysypuje się na... Krzychu.
Jedno pole zasiane, kurna.
Dobra, opuść, opuść. Poczekaj. Dobra, dobra, i tak będzie chociaż i tyle, bo nam się kolibie to strasznie,
Pszenica na pełnej.
No jedź, Krzychu.
ale ważne, te big bagi działają, dobra, super. E, powinno mi starczyć na to pole, wiesz co, mordo? To nie wiem czy na...
No spoko.
Co my mamy jeszcze do... A nie no, siałem, siałem... Ty, orkę trzeba zrobić. Nie wiem, może mi sta... O, wiecie co, pojadę sobie tu wyrównać. Wiesz co, albo poczekaj. Objadę jeszcze ze trzy przejazdy, nie? I ogólnie możesz zjechać sobie na ten...
Mhm.
Yy, na gospę z tym zestawem całym. Czekajcie. Może mnie tu znaczyło mnie trochę cofać znowu. Yy, I zjadę sobie na... Zjedziesz sobie na ten, na bazę tym. Yy, I weźmiesz, podepniesz się pod pług i możesz jechać powoli orać.
No spoko.
Bo mi to ja dzisiaj jeden odcinek tutaj poświęcę i tutaj zrobię na pewno.
Ja tam mówię, że zapożyczę coś tam od Bolka, jakiegoś Big Baga czy co.
A to może, to wprawdzie Tanas jak chcesz, to możesz mu tam ten, rąbnąć.
To chcesz, Adam?
Nie, no ale mówię, no miałem, mówię, a to kurczę, przyznam szczerze, jest tak oszczędny siewnik, że
No u mnie to samo, ja myślałem, że troszkę bardziej to będzie, wiesz.
mało.
Bo to dwójka to od razu obok tu jest, tak?
Dobra, rypniem sobie, także mówię, pojadę do Bronczka, to mu skończy te Brączkowice i poleci coś seria tak jak na typowej, tak to nawet nie, i poleci jak na Boluśowie, bo tam trzy gospy chyba były, nie?
Dwie, ale można trzecią zrobić.
Ogólnie, ogólnie powiem tak, ja, ja lubię, bo ty terenu masz już tam sporo zrobione chyba, nie? Jeśli chodzi o teren, to ja ci się nie będę wtrybiał, bo ja nie lubię się bawić terenem, jak mam nie po swojemu zrobione, ale gospodarstwa to jak będziesz, dasz mi wolną rękę, to ja mam pomysł na fajne trzy gospodarstwa, także coś niezłego myślę, żeby dało się zrobić.
No, tu jest dużo zrobione.
I taka seria coś jak Boluśowo by na pewno poleciało.
Tylko że tam bardziej, bardziej jeszcze, jeszcze bardziej polska seria.
No tak, no tam to
Mi się wydaje.
No, no, no.
bardziej, bardziej mniejsze maszyny na pewno.
Znaczy tam myślałem sobie, nie, tam myślałem, żeby zgrać jedno z tych gospodarstw nowych, co wyszło Gold Foxa, tam troszkę lekko nowsze e, budynki są, ale ogólnie dość fajnie to wygląda.
Mamy radę.
Damy radę, myślę, czekajcie.
Na razie, na razie jadę Bolka, do, do Bolka, także.
No i trzeba się z tego cieszyć. Czekajcie, nie wiem jak ja mam tutaj to zrobić. Dobra, wykręcę tu. Strasznie jak widzicie, no yy, są, prosto, są proste pola, takie kwadratowe, trójk... Yy, o Jezu, <laughs> trójkątne pola.
Trójkątne, tak.
Prostokątne, kwadratowe to piszecie, że są za bardzo, a jak są właśnie takie mijaki albo takie pole jak Bronczek robił u siebie w, w, w odcinku poprzednim, gdzie zapraszam, jak nie oglądaliście, jak chciał, to kurde, no jedynie są takie zawijasy, że no niestety, ale trzeba troszkę już yy, potrybić sobie jak to zasiać. Dobra.
Gdzie to jest jeszcze?
No my mamy tutaj to pole za, przy sklepie samym, wiesz?
Czekaj.
Jo.
A, a to nie jest, a to nie było moje?
Nie. To nie, nie to takie na wprost sklepu, to długie, co w dół
Nie.
A, a, to, a tutaj to jest moje, czy nie?
zjeżdża. Które? To? Nie wiem.
dwadzieścia jeden.
Musisz sprawdzić na kartce.
dwadzieścia jeden, nie, moje jest dwadzieścia jeden.
Ja, ja...
Bronczek, twoja jest naprzeciwko sklepu, jak wyjeżdża... Nie, po lewej stronie jak wyjedziesz ze sklepu. To takie długie, co w dół idzie. Ty je miałeś u siebie, jak grałeś na serii, wiesz?
Które?
Mm, nie wiem, nie, numerowi, numerami to ci nie powiem, wiesz?
Yy, dwójka,
To po prawej twojej, oto, no.
Dwójka jest moja.
dwójka, tak?
Jak, poczekaj.
Jedynka, dwójka, dwójka jest moja.
Jedynka, dw... poczekaj, bo ja nie wiem jak to idzie, tak, trójka, bo, a nie wiem, to jest trójka może?
Trójka, tak, trójka jest obok.
Weźcie mu podpowiedzcie, bo no niestety nie, nie mam...
Po tamtej stronie drogi jest trójka, tak? I to była
Tak, trójka, dobrze,
Nie.
Bronczka niegdyś.
trójka jest.
Tak.
Gdzie jest trójka?
Obok, z tamtej strony drogi, mordo.
No Bronczek, jak wyjedziesz, to masz ten stawek taki, co wchodzi.
Zobacz, ja tutaj na dwójce pracuję, mordo, widzisz?
A, a tu jest trójka, tak? A trójka, trójka jest moja, tak?
A tam po drugiej stronie. Tak, tak.
Dobra, w miarę już mam.
A, a piątka?
Mm, na pewno nie moje.
Piątka jest twoja, twoja jest.
Może chcesz zobaczyć? Dobra.
Także ty masz jeszcze trochę tego. Dobra, ogólnie prawie już mi się to udało tutaj te zawijasy porobić. Adam, pilnujesz tam czasu, bo Adam ogólnie będzie musiał tam pod końcówkę troszkę nam spadać, ważne, że w ogóle...
Tak, bo po Merlo muszę bynajmniej zadzwonić, zamówienie złożyć, bo przyjeżdża mi nowa, e, nowy nabytek na moją farmę, więc trzeba zadbać o to.
No, także Adam niestety, ale troszkę nas wcześniej opuści, ale ważne, że się udało, że wbił, że był. Eee, I troszkę tam przed końcem sobie ucieknie, a my mamy, ile tu mamy? Matko Boska, się osiemnaście minut. Także, ty, Tanas, wiesz co?
No ładnie już powiedzieliśmy, więc...
Jo. No.
Zaraz podjadę, nie?
Spoko.
E, podjadę, jak już tu skończę. Sypniesz mi jeden i będziesz mógł jechać tam, tam orać, żebyśmy już sobie nie tamowali, że praktycznie już u Bronczka i u Adama na odcinkach, żebyśmy już tylko sobie robili siewy.
Spoko, spoko.
Mam nadzieję, że ta kamera ze środka wam lepiej trochę odpowiada, mam też lekko mniejsze lagi mu wtedy. Dobra, tutaj jeszcze mi zostało w jedną i w drugą.
Bombastico, fantastico.
Jest, jest, jest okej. Nie, ale już powiem wam, że już ma, żeby, żeby nie zapeszyć, tak? To poczekajcie, bo tu nie dosiałem do końca. Żeby nie zapeszyć, no jest lepiej niż na pewno w poprzednim odcinku, tak? To, to jest też dobre.
No i o to chodzi.
A ja rano to myślałem, że wściekliznę dostanę, kurwa. Yy, włączali ten internet, rozłączali, ja modem wyłączyłem, włączyłem, później odłączyłem w ogóle router cały, router wywaliłem, zostawiłem sam modem. E tam, dobra, piszę do nich. No to dopiero ona za, tam zadzwoniła do informatyka i chyba, wiesz co, albo nie mogli mi wbić tej starej prędkości już. I chyba zostawiam mi już do końca tego normalną, bo już cały dzień, o Jezu, cały dzień już miałem, wiesz, yy, tą szybką. Yy, więc fajnie by było, a jak nie, no to trzeba czekać do tego pierwszego. A właśnie, bo ja chyba nie mówiłem na dzisiejszym tym z Knustą Fan, że właśnie od pierwszego, od pierwszego ruszy, ruszy mi tamten szybszy internet.
Pierwszy już niedługo. Dobra.
Także no na pewno pobieranie.
Ja ci Bolek przerwę, ja zmykam ogólnie zamówienie złożyć na Merlo, nie, niedługo przyjedzie.
Tak.
E, może jeszcze zdążę, bo nie wiem, ile mi rozmowa zajmie. Może jeszcze zdążę pod koniec, ja wam dziękuję. Na razie.
Dobra, dzięki Adaś, na razie trzymaj się i powodzonka.
Siema, siema.
Tam wiesz, negocjuj, nie puszczaj, tam wiesz, dobrej na flaszkę, nie?
Jo.
Pamiętaj.
Dobra, dobra.
Dobra, na razie Adam, siemaneczko.
<laughs> Nara.
No siema, siema.
Dobra, czekaj. No ja już Tanas jadę w tamtą twoją stronę. Dobra, to lecimy.
Dobra.
I praktycznie jeszcze tutaj w jedną stronę tu polecę, bo tu jest taki akurat zaułek i ja sobie wyrównam to pole.
Te big bagi są dziwne, nie?
Co mówisz?
Uciekają te big bagi tak dziwnie.
Nie wiem czemu, ale ty jak, sta jak stały, nie?
Poukładałem znowu i uciekł.
To było wszystko spoczko.
No.
Teraz coś się musiało...
To teraz, teraz ten jeden tak wisi, kurna.
Dobra, zaraz go zdejmiesz ogólnie, czy tam coś i...
No bo już trzy spadły, ale nałożyłem ich z powrotem.
Dobra, za dużo to mi nie zasypiesz, bo siedemdziesiąt pięć procent mam. Ale dobre i trochę. Dobra, zawsze już coś i będziesz mógł jechać, bo już na pewno mi starczy na to i jeszcze kolejne jakieś pole.
Zawsze coś.
A Adam wyszedł z serwera?
Yy, chyba nie.
Mógł wyjść.
No, on zamówienie robi.
Tak. By nie, nie ten.
Jo, dzwoni.
O, dobra, krzychujesz, no.
Cześć, Zbyszek.
Trochę jeszcze cofnę. Dobra, opuść. Dobra, super. Dobra.
Dobra.
Syp. Nie, ładne zestawiki.
Piesek Krzychu. Patrz, jak ten jeden koli biega.
No jo, ten musi, trzeba tego zwalić. Nie wiem czemu, bo ogólnie jeśli chodzi cały czas na farmie stało i wszystko było całkiem w porządku.
Dobra, sto procent masz Krzysiek.
Dobra, sto procent. Było wszystko w porządku, e, a dopiero teraz ten. Także Tanas tam weź sobie to ogarnij i może zjeżdżać na gospę.
No jo.
Podpinaj się pod pług i jedzie orać tam wapno, które w, w odcinku Adama rozwoziliśmy, tam jest, wiesz, które pole, nie?
Jo. Mhm.
Dobra, to luzik. A Bronczek, jak tam ci robota idzie?
Dobrze, ja mam zasiane już.
Jo? Ale wszystko?
Nie, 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 na razie tylko tu jęczmień siałem.
Ogólnie ten, ty kukurydzę w tym roku planujesz kupować siewnik do kukurydzy i zamierzasz siać po ludziach, czy nie za bardzo?
Ja już mam zamówione.
Już masz zamówione, no właśnie, bo nie wiem kogo brać do kukurydzy, także ciebie bym wziął i by było najlepiej.
Tak.
Dobra, tutaj sobie odpalimy.
Sąsiada najlepiej, a co tam?
Sąsiad najlepiej obsiejesz, w domu kukurydzy troszkę będziemy musieli mieć.
<laughs>
Ogólnie no wy też wprawdzie, bo kukurydza to będzie dość dużo pól trzeba zostać na kukurydzę, bo wy tak, na biogazownię na pewno troszeczkę. Eee, a my, a my do krówek, tak? Więc troszkę to zejdzie, Tanas już tam ładnie zawinął. I dobra, a my, a my ciśniemy, już nam taki kawałek dosyć w miarę został, myślę, że jakoś, jakoś to posiałem.
Ja wracam już. Aha, Bronczek jedzie.
Inaczej, inaczej się tu nie dało. Bronek, na które tu jedziesz?
<laughs> Cześć, kurna.
Na tą tutaj trójkę?
Tu jadę. Tu, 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 no.
Jo, dobra, to będziemy blisko siebie, widzę. O, czekajcie, ja pojadę tu jakoś to dosiać może.
Muszę to zruszyć.
Hm. O Boże.
O, Bronczek nie wiedział, że tego po... O Jezu, zlagowało mi.
No mnie też.
Może przez to, że rozkładałem brony.
To nie rozkładaj, bo nie mogę nic zrobić.
Możliwe. Hm. Adam, kurna, tutaj negocjuje.
Jo.
Negocjuję w ciągniku.
Adam negocjuje, kurwa, ty, lagi dostaje, dostaje, masz na serwie lagów, ty. Dobra, jeszcze jeden poprzeczniak. I praktycznie będziemy mogli już jeździć. Ej, dziś, ja dzisiaj w ogóle zapomniałem Liga Mistrzów, nie?
Hm.
Jasiny. Ja myślałem, że to jeszcze tydzień. Ale spokojnie, Bronczek, teraz wyjdziemy, idziemy od razu typową. A ja właśnie, kurde, ale szkoda, że dzisiaj się nie udał Hurdworda, ale to trudno, to może... A może, ej, jutro chłopaki po szkole dalibyście radę nagrać? Bronczek?
Może?
No.
Tanas byłbyś? Byłbyś.
Po trzynastej wracam.
Najwyżej bez Adama już, ale Wiśnie, Wiśnie byś ogarnął, Bronczek?
No ma chyba do piętnastej jutro, ale nie jestem pewien.
No dobra, ale no wiesz, nie mówię, że ten, byśmy wyszli, tak nie wiem, zaczęli nagrywać nawet o szesnastej. To myślę, że na jakąś tam godzinkę siedemnastą by było skończone. Bo taki pierwszy odcinek wstępny, nie? Żeby pokazać mi co i jak byśmy zaczęli na pewno budowę, mamy w luj surowców naszykowanych.
No.
Yy, I żeby zacząć tylko budowę na razie i później już by była gitarka.
No.
Yy, I ja bym sobie to wrzucił, no, co tam?
Bolek? Kiedy będziesz kończył, bo mi aparat mryga.
Yy, no wiesz co, jeszcze tak no... Dobra, to najwyżej... A ile tak? A mryga ci, tak?
Jakbyś... No i typowej teraz nie nagram od razu.
Aha, no dobra, to poczekamy.
Także coś się wykmini.
To idziemy sobie pograć w Rocket, do tego, Rocket League.
Dobra.
No, także ogólnie jeszcze chwila, to dobra, najwyżej wiesz co, bo chcę skończyć to na odcinku chciałbym, bo wy mieliście trochę dłuższe.
Dobra, to najwyżej mi się wyłączy i tyle.
Jo, wyłączę to już tam przytnę już końcówkę i tak mam do Adama do przycięcia, to ciebie też już tam przytnę najwyżej.
Jo.
Także jedynie pomacha jeszcze tak na, na koniec, na do widzenia.
No.
<laughs> Pewnie Bronczek tak aaa!
<laughs>
Nie no, ja nie jestem idiotą, spokojnie.
Macha.
<laughs> O kurwa, tu kłoda jakaś leży. O, żaby mnie rechocą. Myślę, że ogólnie dźwięki z gry będą też w porządku, bo jeżeli chodzi o tego Ursusa, on jest strasznie, ale to strasznie głośny.
O.
Eee... Czekajcie, tu muszę nawinkę zrobić. O, jeszcze tu taki kawałek niedosiany. Super. Ogólnie, e, ludziska, jak tam u was praca w polu? No, o, Tanasa się mogę spytać, bo on też jest rolnik. E, Tanas, powiedz mi, ile masz tych hektarów, bo ja już tak nie pamiętam.
jedenaście.
Ty, to ty jak jo!
To też taka bieda można powiedzieć, ale coś tam już się pracuje w tym polu, ale bieda.
No. No jo.
Bieda, bieda, bieda na pierwszym miejscu, ale drugie to rolnik. Ale to ważne, że jest jakiś hektar i...
Dwa ciągniki są na bogato.
Jo, ty co masz trzydziestkę i sześćdziesiątkę?
Jo.
Kurde, bogaty. A ty krowy trzymasz jakieś czy coś?
No nie.
No widzisz, bo właśnie pewno sporo widzów, sporo widzów.
Już nie.
Ty no ja wprawdzie jeżeli wracając do przeszłości, to też miałem krowy. Ja do mlecza...
A świnia ty trzymasz?
Jak mleczarnię jeszcze mieli, poczekaj, jak mleczarnia jeszcze była obok mojej chałupy niedaleko, to my jeszcze krowy mieli i my odstawiali w konwiach takie mleko dzień w dzień.
E, dla siebie, ale na razie nie mamy.
Ale później jak krowa...
O.
Kup mleko, bo nie ma.
A później jak już się tej krowy nie przestali trzymać, to trochę w świnie.
I było takie coś, Bolek, idź wydaj krowę.
Jo, ty, a nie, pamiętam jak nie prądu nie było i ja, i czekaj, czym to ojciec, czyśmy się jaki agregat, czy nie, na do ciągnikiem jakoś? Coś do ciągnika się podłączało chyba takiego i doiło się krowy, nie, może ktoś tam z was jeszcze takie rzeczy używa?
Eee, Krajzega.
<laughs> Jak ty kurwa do ciągnika, ej, chciałbym taką krajzegę do ciągnika zobaczyć, nie? O Boże.
No nie, bez kitu.
I ten, to mówię, to jeszcze świnki się tam trochę trzyma od czasu do czasu, tam wiecie, jakiś miotek jak się rzuci, jak tam maciorka się oprosi, to jakiś szesnaście, jak tam w dobrych porywach jest, to jeszcze tam szesnaście świnek się trafi, e, a tak to się, się już nic nie trzyma, to, to, to jedynie kury mam Tanas, o.
J. No ja też mam.
A kura to ty trzymasz?
O, i dużo masz? Ile tak w sztukach będziesz miał?
Kury mum. A no nie wiem tam ile jest, trzydzieści może.
No to też będę miał ze trzy, to ty może, kurna, to weź ty, by daleko do ciebie będę miał? Z piętnaście minut sześćdziesiąt będę jechał chyba.
No.
Nie, o, tam trochę, ile, ile ja mam do ciebie?
<laughs> Ja, ja wyjadę sześćdziesiątką też.
dwieście, trzysta?
trzysta.
No, no, kiedyś bym tam dojechał.
Jak do mnie.
No jo.
Eee, także Tanas, Tanas rolnik również, powiedz mi, e, jak tam zboże ci przezimowało?
Jo, wszystko dobrze, ładnie, pięknie.
Serio? Ja nie wiem co jest.
Rośnie, zarąbiście.
E, to zboże, które by, to, to zboże, które było złe.
Zielone takie, że takie.
E, Bronczek przyjedziesz, to zobaczysz jaka tragedia jest. To zboże, które było złe, e, wyszło teraz lepiej niż to, które było lepsze i ostatnio jeszcze e, żeśmy agregatowali to, bo nie było sensu. Poszła już druga dawka nawozów, druga odżywka. E, na zielsko też poszło, zielsko już się ładnie zwinęło, brązowe się porobiło, także e, spoczko, lancetem pryskałem, jakby się ktoś tam pytał. Ogólnie zrobimy, jak Bronczek przyjedzie, przejdziemy się jeszcze raz na pola, tak jak pamiętacie wtedy, e, i pokażemy jak jest, ale no nie jest kolorowo. Powiem tak, myślałem, że myślałem, myślałem, że będzie lepiej, nie?
U mnie zarąbiście, panie. Zielone takie, że...
Ale u mnie jest problem z tym, że ja mam tak, że mam y, dołek, górka, dołek. Dołek jest super, drugi dołek taki tam jest też spoczko, ale na górce to jest masakra, nie? Tak jak wiało, tak jak śniegu nie było w ogóle, wymarzło wszystko w piździec, nie? To jest, to jest najgorszy ból, bo mówię.
Hm, to nieźle.
No ja mam, ja mam co roku z tym problem, no i teraz od... Y, najgorsze jest to, że od dwóch tygodni, trzech, Yy, kurna ode mnie siedem kilometrów, nie, nawet pięć kilometrów, pada ciągle, dzień w dzień. U nas kurwa spadnie dwie krople deszczu, albo jeszcze mniej.
Mhm.
Yy, ogólnie jest kamień, boję się, że przyjebiemy w niego ostro.
Już przejechaliśmy go, nie, całkiem dobrze ominąłem. Eee, a u nas jest tak sucho, że ziemia popękała, kurzy się niemiłosiernie, nic nie chce rosnąć i jeszcze wiatr. Przez ten wiatr w ogóle nie chce się zakorzenić to zboże na górkach. To nie wiem, no mówię, w tym roku to jest taka masakra, jeszcze nigdy taki, żeśmy praktycznie co roku to mało nawozu, mało oprysków, jakoś to zboże tam było. Ale w tym roku już dostało tyle nawozu, tyle oprysku i jest taka lipa totalna, że dajcie spokój. Ja robię ostatni przejazd i kończymy ten odcinek, bo ja mam tylko trzydzieści minut w kamerce, także akurat spoczko.
No jo.
Eee, Tanas, jak ci tam idzie?
No dobrze, prawie pół pola. Czy może nie, nie aż tak źle.
O, no to super, to ja jeszcze polecę tylko pokazać wam jak u Bronczusia i u, u Tanasa. Eee, już jesteś na farmie?
Ja już jestem na farmie także.
No dobra, to ja polecę tylko do Tanasa. I, i to tyle by było.
Ale ładnie zasiałem.
Jo? To dobrze, cieszy mnie to bardzo. Dobra, polecę na szybko, bo zostało dwadzieścia sekund kamerki. O, Tanas sobie ora. Jo, pół pola, ty, Krzychu, jedna trzecia. A żeś obliczenia tu dorąbał, nie wiem, na czym żeś to liczył, na kalkulatorze chyba. Dobra, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę.
No.
No były jakieś lagi, ale już było lepiej, postaram się następnym razem, żeby było jeszcze lepiej, może się uda, może nie.
Krzyku podnoś.
Zapraszam do chłopaków, na razie, trzymajcie się, cześć.
Siema, siema.
Na razie.